Czasami myślę, że zrobili je tylko dla mnie. Pan tam kosi w tle. Panie, co pan? Jeden z najlepszych treningów na dwie kamery. Lecimy. Czekaj, bo bus do mnie dzwoni. Może z Białego Domu. Czas na pierwszy trening kalisteniki od roku. Dawno mnie tutaj nie było. Rok czasu praktycznie. Dzisiaj w planach podciąganie, troszeczkę dipów, kilka ćwiczeń na brzuch. Jeszcze piachu pełno w plecaku mam po wczoraj, nad jeziorem byłem. Zaczniemy sobie od brzucha. Pierwsza seria hollow body z ruchem do tyłu, do przodu, na około 21 powtórzeń. Na siłowni zazwyczaj to robię z ciężarem. Tutaj dostępu do ciężaru żadnego nie mam, też nie będę brał ciężarów na park kalisteniki. Jeszcze z dwie seryjki i zaczynamy sobie już troszeczkę mocniejsze ćwiczenia na drążkach, podciąganie, dipy, pompeczki jakieś. Ale 21 ruchów. Normalnie z ciężarem robię około 10, wtedy zakładam sobie na ręce około talerz 5-10 kilowy, no i już jest zdecydowanie ciężej. Jak robicie sobie trening na drążkach czy na siłowni, wpierw zacząć jednak od treningu brzucha. Jak wpierw zmęczycie sobie dobrze brzuch, korpus będzie już potem przygotowany pod kolejne mocniejsze ćwiczenia. Będziecie mieli też lepszą równowagę, lepszą stabilizację w innych ćwiczeniach, tych cięższych. Na przykład jak wykonujecie sobie trening ze sztangami, z hantlami, ćwiczenia na stojąco. Pan tam kosi w tle, może do niego pójdziemy, powiemy, żeby nie kosił na razie. I tak trawa wykoszona. Panie, co pan? Rano rozgrzeweczka była. Jeszcze na rowerze, w sumie widzieliście, jak podjeżdżałem rowerem. Ten park jest ogólnie spoko, bo jest tutaj jeden gruby drążek, który jest dosyć nisko zawieszony. Dla osób mojego wzrostu jest ogólnie na dobrej wysokości. Są też wyższe drążki, które są już ogólnie chudsze. Zaczniemy właśnie od tego drążka. Zrobimy sobie podchwytem bardzo wąsko, tak żeby wzmocnić sobie najszerszy grzbietu. Bardziej też to ćwiczenie wpłynie na bicepsy. Około 8 powtórzeń. Na razie zaczniemy sobie bardzo lekko, potem będziemy przechodzili sobie do cięższych serii. Grubszy drążek i od razu jest ciężej. Nie jest tak jak na siłowni. Na siłowni raczej mam drążki o takiej średnicy. Mogę wtedy fajnie sobie całą rękę, całą dłoń zacisnąć na tym drążku. I będziemy sobie robili na zmianę. Jedno ćwiczenie na plecy, jedno ćwiczenie na klatę, czyli raz tył, raz przód, tak żeby nie zmęczyć tylko jednej partii, a raczej sobie troszeczkę te ćwiczenia właśnie zmieniać. Wtedy też trening może być troszeczkę dłuższy, a jednocześnie przećwiczymy dokładnie każdą partię ciała. No i przy okazji brzuch, bo brzuch nie tylko wzmacniałem na tym ćwiczeniu, gdzie robiliśmy sobie hollow body, ale również wzmacniamy sobie brzuch przy takich ćwiczeniach typowo kalistenicznych, na przykład jak się podciągamy, czy robimy dipy. Kalistenika, jeden z najlepszych treningów, tak żeby rozbudować cały gorset mięśniowy. Troszeczkę ciężej jest z nogami, aczkolwiek też są ćwiczenia z kalisteniki, które budują nogi. Na przykład są to przysiady na jednej nodze, które nie są może najprostszymi ćwiczeniami, ale da się tego wyuczyć. W zależności też od waszej mobilności, od waszego rozciągnięcia, no i też przede wszystkim od waszej wagi. Wiele osób wykonuje dipy pół na tych poręczach. Ja też je dzisiaj wykonam, ale na początek zrobię to tutaj. To jest bardzo sprawdzony sposób i te dipy są dla mnie troszeczkę wygodniejsze. Także pokażę wam, jak to wygląda. Pierwsza seria około 14 powtórzeń na rozgrzewkę. Dwie serie podciągania zrobione, dwie serie dipów zrobione. Czas znowu na podciąganie. Teraz troszeczkę inny chwyt na chudszym drążku, o mniejszej średnicy. Do tego drążka muszę doskakiwać, to też jest ogólnie męczące, bo nie jestem w stanie sobie jakoś tak fajnie ustawić tych dłoni. No, spróbujemy zrobić sobie około 10 powtórzeń. 13, dwie kamery, lecimy. Zdecydowanie łatwiej ćwiczy się na ciężarach niż trening stricte tylko z ciężarem własnego ciała, ale też trening taki mieszany, więc ćwiczenia kalisteniki plus ćwiczenia z ciężarem zewnętrznym jest najbardziej optymalny do rozbudowania masy mięśniowej. Przede wszystkim nogi kalistenikom. Ciężko jest te nogi rozbudować. O, takie łatwiejsze, ale niekoniecznie bardziej wygodne. Rozgrzewka dobra, nie ma co pocić dalej koszulki. Przyda się na kolejny tydzień <laughs> koszuleczka. Kolejna seria. Próbujemy zrobić 12-14 ruchów. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w trakcie. Druga seria dipów, ale już naprawdę ciężka. Dużo zapasu tutaj nie było. Treningów nigdy nie robię długich. Moje treningi trwają około godziny czasu. Tu z krótkimi przerwami jestem w stanie naprawdę przetrenować całe ciało. Tym bardziej, że dzielę sobie te treningi. Raz jest trening góry, raz jest trening dołu. Wiele nie trzeba, żeby zbudować dobrą sylwetkę. Może treningi powinny być troszeczkę dłuższe, jeżeli chcemy zbudować siłę. Wystarczy, że będą systematyczne i trwały przez dłuższy czas niż tydzień, niż 2 tygodnie. No, tylko to już jest kwestia kilku miesięcy bądź kilku lat trenowania, w zależności co też chcecie osiągnąć. Nie ma tutaj tak naprawdę nikogo. Być może ze względu na matury, które się teraz odbywają, aczkolwiek nie wiem. Wydaje mi się, że w taki piękny dzień jak dzisiaj jest, może nie słoneczny, ale ciepły, no to ktoś jednak powinien uprawiać ten sport. Zakodujemy sobie w głowie 7 powtórzeń. To 7 też zrobimy, także czas na szczęśliwą siódemeczkę. Ślizgają się ręce. Mogłem magnezję wziąć, ale zawsze jak przychodziłem, to pierw łapy, o piach, ciach, ciach, i od razu się mniej ślizgają.
Piąta seria dipów. Podciągania już było chyba z 6. 3 serie na brzuch, więc już objętość rośnie. Pompa też, a raczej lepszej nie będzie. Robimy sobie podchwyt, tylko troszeczkę szerzej. Ten chwyt już mi się bardzo zmęczył, szczególnie ramiona, bicepsy tutaj bardzo mocno dostają. Pierwsza chyba maksymalna seria w dzisiejszym treningu. Teraz możemy już maksować sobie tę serię i trening zbliża się do końca. Ale 7 zrobiłem. Na razie wszystkie serie wyszły z dużym powodzeniem. Tak jak kodujecie sobie w głowie, tak często może też wyjść w miarę treningów. Apetyt też rośnie, więc jak już osiągniecie jakąś sylwetkę, która może kiedyś była dla was nawet niewyobrażalna do osiągnięcia, to jak już jesteście w tym treningu przez dłuższy czas, no to wasz apetyt też rośnie na to, żebyście się rozwijali coraz mocniej i przede wszystkim pracowali coraz ciężej, no bo o to tutaj chodzi, żeby jednak te mięśnie miały jakiś bodziec do wzrostu, no to stety, niestety musicie pracować coraz ciężej, musicie pracować coraz intensywniej. Pierwsza seria zaliczona, zrobimy sobie jeszcze jedną taką serię, tylko uważajcie tutaj na samym ustawieniu, bo to ustawienie nie jest najprostsze, warto sobie zaprzeć buty, stopy o te poręcze. Ostatnie dwie serie podciągania w tym treningu. Trzeba zrobić sobie nachwyt, ale bardzo szeroko. Czekaj, bo bus do mnie dzwoni. Może z Białego Domu, albo Midel dzwoni. Nawet z zapasem jednego powtórzenia, ale troszeczkę dłuższy odpoczynek był. A teraz wszystkie serie, które będę robił, bo to już jest końcówka treningu, lecimy po prostu na maksa. Maksymalne dipy, maksymalne podciąganie jako pierwsze. No, 15. Nie było źle. Już dłonie są zmęczone. Trzeba troszeczkę magnezji użyć. Magnezja jest darmowa, na szczęście, a działa zupełnie tak samo. Niektórzy mają tak blisko, a jednak tak daleko i pewnie patrzą przez okno cały czas i myślą, czy warto. Warto. Czas na pompki klasyczne, na tartanie, o ile to tak się nazywa, bo nie jestem pewny. Próbujemy na 24, czyli dzielimy sobie po 8, 8, 25, jeden gratisowy. Ostatnie co zrobimy, to będą 3 serie na brzuch, wznosy nóg do samego drążka.
Bo jak była pandemia, wszystkie siłownie były pozamykane. Nie miałem dostępu do żadnej siłowni i praktycznie przez pół roku czasu, jeszcze wtedy, kiedy była zima, jesień, ćwiczyłem tylko tutaj. Można tutaj formę zrobić, tylko trzeba chcieć. Tak naprawdę formę można zrobić w każdym miejscu, byle wiedzieć co, jak i jakie ćwiczenia będą dla was najbardziej odpowiednie. A najbardziej odpowiednie są zazwyczaj te, które są najtrudniejsze i tych, których wam się też nie chce robić. Bardzo rzadko widziałem, żeby ktoś w tym miejscu ćwiczył. Czasami myślę, że zrobili je tylko dla mnie. Bardziej to chwyt na tym drążku nie wytrzymuje niż brzuch. Same mocne ćwiczenia, nie było lekkich ćwiczeń, bo na ciężarach można wykonać ciężkie. Można wykonać lekkie ćwiczenia, gdzie w kalistenice prawdopodobnie takich ćwiczeń nie ma. Każde ćwiczenie jest ciężkie. Każde ćwiczenie wymaga bardzo dużo od was, w zależności od tego, jak jesteście też doświadczeni, jak jesteście też zaawansowani w takim treningu i przede wszystkim to, jaka jest wasza waga własna. No z rana waży 76, czyli na przykład teraz w tym momencie. Dlatego takie ćwiczenia są dla mnie po prostu łatwe i też mam w nich pewne już doświadczenie. Ale gdyby tu przyszła osoba, która tego doświadczenia nie ma i nie jest zaawansowana, a ważyłaby na przykład 90 czy 100 kg, prawdopodobnie nie zrobiłaby żadnego podciągnięcia, prawdopodobnie też nie zrobiłaby żadnego dipa, ale to nie znaczy, że nie może spróbować. Dla osoby, która nawet nie jest zaawansowana, to już jest bardzo wymagające ćwiczenie i od tego można po prostu zacząć. Sam zwis na drążku, potem z samego zwisu po jakimś czasie może udać się też podciągnięcie, albo przyniesiecie sobie nawet jakiś podest, staniecie sobie na czymś, zrobicie sobie same negatywne opuszczania, czyli bez żadnego podciągnięcia, samo opuszczenie się na drążku. I to już wam pozwoli małymi krokami dojść do takiego zaawansowania, jakie po prostu ja mam w tej chwili. Nie jest ono może największe, ale już coś jest.
To znaczy, że koniec, to znaczy, że koniec. Tak. To będzie na off na koniec. <laughs>